Stosuj zabezpieczenie przy pompowaniu swoich wyborców. Sławek nie stosował i musiał teraz włączyć zabezpieczenie.
Podsumowując, nie widzę żadnego powodu, żeby głosować na Rafała Trzaskowskiego. To jest człowiek, który po prostu reprezentuje tą lewicową agendę, z którą ja się nie zgadzam. To jest
I teraz instrukcja obsługi, co zrobić, jak guma pękła lub pod stołkiem się pali. Ruszyć wyborców z zagranicy lub ich karty do głosowania. Prędzej ich karty. No i pewno znowu będzie tak, że będą głosować denaci. Ta pani sięgająca po piwerko to nie denat. A co na nią tęczowe lafał?
Ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy z was zarejestrowało się do wyborów za granicą. To więcej niż wynosiła różnica pomiędzy prezydentem Dudą a mną w wyborach dwa tysiące dwudziestego roku.
Te wybory były, będą i są uczciwe jak te w Rumunii, czyli nie są uczciwe. I wybór jest jeden, nie trzaskać.
Nie trzaskaj furtką, pajacu, bo będziesz za burtą. Chciałeś być underground rapa, wyszła ci nowa kolekcja, wersja atrapa. Nie trzaskaj, bo to przeszkadza.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.